Starostwo Powiatowe w Sokółce miało dzisiaj zaszczyt przyjąć wyjątkowego gościa. Arcybiskup Józef Guzdek w towarzystwie starosty Piotra Rećko, samorządowców oraz pracowników urzędu wspólnie odprawili modlitwę.
Szanowni Państwo, cóż, będąc dzisiaj przejazdem niejako, to chcę powiedzieć tylko jedno słowo: dziękuję. Wszystkim Państwu. Dlaczego? Dlatego, że Pontifex, czyli biskup, to ten, który buduje mosty. Ja staram się budować mosty. Staram się służyć wszystkim. Świat biegnie do przodu, lat nam przybywa, ale to, co zrobimy dla społeczności, to zostaje, prawda? Szanowni Państwo, naprawdę tak jest, że, że zostają jakieś takie dowody tego, żeśmy działali mądrze, odpowiedzialnie, bo te podziały na my i wy, my i oni, to one niczym dobrym nie skutkują. Natomiast jeżeli jest współpraca, jeżeli jest poszukiwanie tego, co łączy, to myślę, że dużo dobra się z tego rodzi. Ale to jest moja służba, to jest moje motto, to jest moja droga, którą idę i z której nigdy nie zboczę.
Księże arcybiskupie, jako powiat sokólski jesteśmy największym inwestorem na terenie powiatu sokólskiego. Mamy największą ilość inwestycji i realizujemy bardzo wiele zadań, które, które, które tutaj, a, ale to wszystko dzięki tym wszystkim ludziom. Bez tych ludzi, księże arcybiskupie, absolutnie niemożliwe by było e, tak prężne działanie. Ale zawsze tu o, o, oddajemy nasze działania opatrzności Bożej. Jesteśmy blisko Kościoła, tak nas wychowano.